Witajcie moi drodzy. Jak słyszycie, znowu wiatr przeszkadza mi w nagraniu. No ale jakoś tam coś spróbuję tutaj nagrać. W ostatnim filmie, tym o hamulcach, wspominałem o oponach. Tu akurat jest, zaszalałem. No i kupiłem dwa komplety. Ten jest nowy do Mercedesa. sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć na piętnaście. Trafią one na y, studzienki, czyli alufelgi y, Julie Dekel. Te zaś kupiłem do Captivy. Nowe, tak. Są to najtańsze opony, które są dostępne na rynku. Nie kupiłem ich po to, bo nie mam na czym jeździć, tylko kupiłem je po to, żeby udowodnić ludziom, takim, no nie wiem, chyba chcą tam swoje ego sobie troszkę podbić, że te opony to jest śmierć i w ogóle i na tym się nie da jeździć. No więc kupiłem i udowodnię, że na tych oponach da się jeździć. Może nie jest to jakiś tam, yy, yy, nie są może porównywalne z jakimiś tam super oponami za kupę pieniędzy, ale te opony wcale nie odbiegają na przykład od naszych Dębic i innych yy, temu podobnych opon. Rozmiar dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt pięć na osiemnaście. Solazo S Plus. No. Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, po tamtej stronie jest. Yy, tutaj mamy Made in Ukraina.
Dobra. Także tak wyglądają. I żeby jeszcze nie było niedomówień, że naprawdę nie mam, że naprawdę kupiłem te opony, bo, bo mnie nie stać i w ogóle na lepsze i, i tutaj, że tak powiem, oszczędzam na własnym życiu i, i w ogóle ojej, co to jest za... Zabić się można. I nie, nie, no to jest w ogóle jakiś, jakiś koszmar. Nie wiem, dlaczego w ogóle ludzie mają takie dziwne podejście, jakieś takie ego innych po prostu, co no, po prostu nie stać kupić super opon za dwa tysiące, za półtora nawet. Mieszają zaraz, bo, bo jeżeli nie stać ich na samochód, to po co kupują, bo ich nie stać na opony. Nie wiem, z czego to wynika, ale bardzo mi się nie podoba w ogóle to, że jeden drugiego człowieka ma za nic, nie? No i tak, żeby udowodnić, że mam na czym jednak jeździć, to mam resztę trzy, ale już nie będę ich przynosił, bo one są ciężkie. To tutaj są opony, nie żadne gówno, tylko Continentale, rozmiar Captivy, proszę bardzo, bieżnik, jeszcze tutaj ten rowek jest, więc no opony no świetne, no po prostu świetne, ale kupiłem je po to, żeby udowodnić i wszystkim tym, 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 którzy innych po prostu wyśmiewają, i udowodnić, że na tych oponach da się jeździć. Bo trochę się zdenerwowałem, powiem wam szczerze. No, no więc kupiłem oponki. Już dzisiaj nie zdążę, bo kurier mi tam przyjechał teraz. Także pojadę, założę, wyważymy. Nie będę robił jakichś testów. Zresztą Captiva nie jest samochodem na jakiś tor, czy, czy żeby e, tam jakieś dziwne rzeczy e, wytwarzać. Ale po prostu zdam wam relację, jak te opony w normalnym użytkowaniu, jak je czuję. Mam porównanie z Continentalami, mam porównanie Matador, tylko że zimowe, no wiadomo, nie? Sibir Snow. Dlatego wiem, czego mogę się spodziewać po, po nowych, po innych oponach, tak? Zrobię nawet próbę gwałtownego hamowania, zobaczę, jak te opony się zachowują w deszcz. Ale ogólnie bieżnik mają bardzo fajny, nawet taki Te lamele e, takie lepsze niż te Continentale. No to tak, e, no zobaczymy, no jak to, jak to będą one się zachowywać, to zdam wam relację. No te Goodridge, one są właśnie na Mercedesa. No muszę pewnie nabrać mocy urzędowej, bo muszę umyć w ogóle te felgi. Od dwóch lat jeszcze nie zdążyłem. No dobra, to co ja tu będę ględził nad oponami, założę, przejadę się w słońce, w deszcz, więc będę dalej nagrywał.
Nie pokazałem wam, co jest w tej paczce, bo tak położyłem obok, a, a nic nie, nie pokazałem. Więc tak, siel, filtr oleju, filtr kabinowy, no i siel i siel. No to taki... A, i zapach jeszcze. To chyba taki gratis. Coś mi się wydaje. No. I taki zestaw kosztuje dwieście trzydzieści złotych. dwieście trzydzieści dwa. No. Że będzie chwila czasu, to wymienię. Filtra powietrza nie kupowałem, bo nad zimą zaglądałem wtedy, co nie mogłem odpalić i był czyściutki, więc bez sensu po dwunastu tysiącach wymieniać. Filtr paliwa jest również świeży. No, także taki zestawik wymienię teraz i będzie ok. A, i jeszcze wrócę do tematu opon. Rozśmieszył mnie, naprawdę mnie rozśmieszył jeden komentarz, że używane opony będą lepsze od nowych. Z całym szacunkiem, bez komentarzy.
Opony zapakowane. No to lecimy do gumiarza. A nowe sprawdzić, trochę się pojeździ, nie?
Dokładnie. Nowa to jest nowa.
Otóż to. Ciekawe, jak one się będą wyważać.
A dzisiaj sporo ludzi, co?
Jest cały czas.
Aha.
Kto następny? No to... Dla mnie to może stać do siedemnastej.
Nie no, bo do domu nie pójdzie tam. Klejone chyba mam i tak klejone. Nie tak. Nie, mój to się nie mieści tu na ten podnośnik.
Nie, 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 tu nie.
No dobra, niech będzie już to ciepło, bo...
Przydałoby się, kurwa, już grzeje, a nie.
I chłopaki po, za płotem widzę robotę mają też.
Mają, mają, teraz to wiem.
No. Dzisiaj to <laughs> słońce jak przygrzało, to byłem w zeszłym miesiącu, tam tego w miarę pusto było, to, to pompowali mi tam gazem, żeby przyjechać za, za jakiś miesiąc, do tego to akurat mówię, opony wezmę i pojadę też do nich przy okazji. Kurna, taka kolejka.
A co, byłeś dzisiaj u nich? Nie.
Byłem, byłem, ale to tylko chodziło o to, żeby przez te okulary mi zamknęli tam, czy się gdzieś nie, nie ten, nie?
A, byłeś. Aha, nie, nie uszczelniła się.
No, no, no. Wreszcie! Wreszcie.
Jak już tych kluczów nie jest tak dużo, czasami jak tak mam nawjechać tutaj mocno.
Oponki wymienione. Jadę tutaj na mieście. Jak widzicie, jest cichutko. Opon nie słychać w ogóle. No i wyjechałem poza miasto, poza obszarem zabudowanym, dziewięćdziesiąt na godzinę. Ładna, słoneczna pogoda, jak słyszycie, w środku cichutko, nic się nie dzieje. O, tutaj mamy zakręt, to sobie ładnie skręcimy. Pewnie wszystko bez żadnych dziwnych rzeczy. Bardzo przyjemnie się jedzie. Nic za mną nie jedzie, więc zrobię gwałtowne hamowanie. Zobaczymy, jak one się mi tu zachowają. No jak widzicie, jak, jak przyklejone, więc nie ma też tu pod tym względem się do czego przyczepić. Jak widzieliście, wykonałem dwie próby hamowania. Tą drugą troszkę nie trafiłem w obiektyw. Nie jestem też jakimś tam profesjonalnym testerem z profesjonalnym sprzętem i tak dalej. No ale tak wyszło jak wyszło. Auto zatrzymuje się naprawdę dobrze na suchej nawierzchni, opony kleją jak trzeba i w ogóle jestem bardzo zadowolony, ponieważ one są bardzo ciche. Ku mojemu zaskoczeniu Continental był głośniejszy. No o, o, o zimowych to już nawet nie wspomnę, no ale zimowe zawsze są głośniejsze, no nie będę tego porównywał, tak? To teraz poczekam na deszcz i jeszcze zobaczę, jak się na nich jeździ. W deszcz, hamowanie na mokrej, śliskiej nawierzchni zrobię i jeżeli wypadną tak jak do tej pory, to naprawdę opony Nie ma tutaj się do czego nadmiernie przyczepić. I w końcu, moi drodzy, jak widzicie, przyszła pogoda, gdzie pada deszcz, więc mogę przeprowadzić dla Was próbę hamowania na tych oponach na mokrej nawierzchni. Deszczyk pada nawet taki solidny, więc, więc e, ta siła poślizgu jest, e, może być większa, prawda, niż na jakimś lekko mokrym asfalcie. Więc rozpędzimy się i zobaczymy, jak nam tutaj będzie to się wszystko hamowało. Jak słyszycie, deszcz pada. No i heblujemy. Jak widzicie, bardzo ładnie to wypadło. No i tak wyglądają tutaj nasze te oponki. No mokre dzisiaj. Ale ogólnie, ogólnie jeździ się na nich całkiem przyzwoicie. Nie mam jakichś tam dużych zastrzeżeń. Jeżeli coś będzie, to będę Was obiektywnie tutaj informował, czy coś jest nie tak, czy coś jest na plus, czy coś jest na minus. Jak na razie, no jeździ się jak na każdej innej oponie, bez żadnych tam wielkich yy, różnic, tak. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu i pozdrawiam Was serdecznie. Cichy pięć dwa pięć. Cześć!